Diamenty matematyki. Kostka Rubika. Mała układanka rozwijająca myślenie przestrzenne. Budowa kostki jest zbliżona do sześcianu, w którym wycięto kulę. Trójkąt Pascala. Trójkąt, którego boki są tworzone przez liczby 1. Sumy liczb w poziomych rzędach to kolejne potęgi liczby 2. Liczby trójkątne. Liczby będące sumą kolejnych liczb naturalnych. Podają one liczbę okręgów ułożonych w kształt trójkąta. Liczby doskonałe. Liczby o ciekawej własności. Są równe sumie wszystkich swoich dzielników. Każda liczba doskonała jest liczbą parzystą. Ciąg Fibonacciego. Ciąg, w którym każdy następny wyraz powstaje jako suma dwóch poprzednich wyrazów. Obliczając ilorazy sąsiednich wyrazów, otrzymujemy przybliżenia złotej liczby. Ciąg Eulera. Ciąg, którego pierwsze 40 wyrazów to liczby pierwsze. 41. wyraz tego ciągu jest liczbą złożoną podzielną przez 41. Wzór Eulera, uznawany za najpiękniejsze równanie matematyczne. Łączy ze sobą pięć najważniejszych stałych matematycznych: liczbę 0, liczbę 1, liczbę pi, liczbę e oraz liczbę urojoną. Co dla Ciebie jest najcenniejsze w matematyce? Matematyka to nasz skarb, cenny skarb.